Cześć, opowiem Ci dzisiaj, jak zostałem złapany przez policję we własnym biurze. Ale to nie jest prawdziwa policja, a my po prostu zrobiliśmy szybką i wydaje mi się, że całkiem fajną Prima Aprillisową akcję. No i stwierdziłem, że fajnie byłoby Wam to pokazać od kuchni. Musimy natomiast zacząć od samego początku. Dzień wcześniej nasz kanał motoryzacyjny, który należy do grupy filmcloud, czyli kanał Wheel with it, nagrywał humorystyczny materiał, w którym prowadzący zgadywali, kto jest prawdziwym policjantem. O 14:00 kolejnego dnia musieliśmy odesłać na szybko stroje, dlatego zaplanowaliśmy jeszcze sesję zdjęciową, żeby po prostu mieć czym komunikować ten materiał w social mediach. Nasza ekipa niestety nie byłaby sobą, gdyby nie zaczęła sobie z tego powodu robić żartów i tak naprawdę cały firmowy Slack, cała grupa na fejsie była zalewana coraz to dziwniejszymi zdjęciami i tutaj tak naprawdę pojawia się początek całej akcji. Stwierdziliśmy, że musimy ten fakt jakoś wykorzystać i to jest ten moment, kiedy wstałem od swojego biurka i zacząłem krzyczeć na całe biuro, to znaczy po prostu zacząłem mówić do ludzi: słuchajcie, musimy zrobić coś ciekawego, jaki macie pomysł? I po kilku dziwnych, cringe'owych pomysłach, które ja rzuciłem, rzuciło też kilka innych osób, z których sami się później śmialiśmy, wpadliśmy na pomysł, że chyba najlepiej właśnie będzie wykorzystać wideo i stworzyć po prostu krótki, humorystyczny film pod tytułem, że policja wpada do Filmcloudu.
To jest za duże. Czemu jest dla mnie wszystko za duże?
Co to za zabawy, panowie?
Na całość mieliśmy tylko 2 godziny, dlatego z pomocą przyszedł ChatGPT, który napisał nam taką, powiedzmy, bazę tekstu. Tak? To była baza, co prawda niedopracowana, ale mocno usprawniło nam to pracę. No i końcowo mieliśmy tak naprawdę po pół godziny cały scenariusz takiego krótkiego dokumentu, gdzie policja wpada do biura filmcloud. Dokończyliśmy więc teksty i zaczęliśmy nagrywać. Cała firma od razu się zaangażowała, mnóstwo osób tak naprawdę od razu podłapało ten temat. Ustaliliśmy mniej więcej, jakie b-rolle chcielibyśmy złapać, żeby pasowały do tego tekstu, no i zaczęliśmy nagrywać.
Jak nam nie opłacicie faktur, to tak się właśnie skończy wasz los. Przyjedziemy do was.
Pozostały czas to nagrania setek z głównym sierżantem policji, w którego wcielił się Kacper,
Patrz, ile mi tekstu napisał. Ja to muszę w 10 minut.
który z kolei pracuje właśnie w naszej marce Wheel with It, no bo też stwierdziliśmy, że jeżeli od razu na froncie pojawi się jakiś pracownik filmcloud i ludzie go rozpoznają, no to żart będzie troszkę od razu zdradzony. I myślę, że to była też fajna decyzja. Tutaj jeszcze macie moment kuriera, który właśnie wszedł po paczki, a my jeszcze byliśmy w strojach i poprosiliśmy go dosłownie o 15 minut na to, że na szybko spakujemy te stroje. On się zgodził, ale szczerze powiedziawszy, dopiero po chwili sobie zorientowaliśmy się, że tak naprawdę my cały czas mamy te stroje na sobie, a jego mina wyrażała więcej niż 1000 słów. Efekt możecie ocenić sami, ale wydaje mi się, że udało się wykręcić przede wszystkim fajny materiał PR-owy i całkiem fajne zasięgi, jak na po prostu prosty film, który zrobiliśmy w 2 godziny. Pojawia się w takim razie pytanie, jak udało nam się wygenerować taki materiał w zaledwie 2 godziny. Pierwszą rzeczą przede wszystkim jest to, że mamy mega doświadczone osoby w zespole i mówię to W pełni świadomy, ponieważ te osoby są przyzwyczajone do pracy pod presją czasu i to się tak naprawdę bierze z branży kreatywnej. Dlatego te osoby tak naprawdę czuły się jak ryby w wodzie.
Przyjechaliśmy do pana wypisać mandat.
Dwa, kultura organizacyjna, która zawsze była w Filmcloudzie mega luźna. Ludzie tutaj tak naprawdę potraktowali ten film jako dobrą zabawę i bardzo szybko wczuli się w ten vibe, który zależało nam, żeby oddać w tym filmie, tak? No i po trzecie, poszliśmy po prostu za pomysłem i go zrealizowaliśmy. To jest ogromnie ważne, żeby według mnie budować w firmach takie przekonanie, że hej, mamy fajny pomysł, jedziemy. Nie musi to być super idealne, ale po prostu jedziemy i to realizujemy. Jeśli dotarłeś do tego momentu, napisz chmura w komentarzu, a ja się z Wami żegnam. Dzięki, do zobaczenia w kolejnym odcinku z Głową w chmurze. Dajcie też znać, o czym chcielibyście się jeszcze dowiedzieć.